Spotykamy się na Zamku Lubelskim po to, żeby zainaugurować serię W kręgu paryskiej kultury. Wydaliśmy właśnie pierwszy tom tej serii już w odsłonie lubelskiej. Tom y, wybrany specjalnie na tę okazję, Widziane z Brukseli Leopolda Ungera. O tym tomie, o autorze, o serii rozmawiać będą panowie profesorowie Krzysztof Pomian, Rafał Habielski, Jan Pomorski.
Bo żaden zachodni dziennikarz z normalną biografią zachodniego dziennikarza, nawet niezwykle oczytany i obywany tu i tam, tego typu doświadczeń na tym poziomie po prostu nie miał. I to się czuło w tym, co on pisał. To, co moim zdaniem stanowiło o jego wyjątkowym miejscu w międzynarodowym dziennikarstwie właśnie.
Badania publicystyki Ungera naprowadziły mnie naukowo na trop, na trop dziennikarstwa jakościowego, dziennikarstwa poważnego, które charakteryzuje się szacunkiem dla odbiorcy, szacunkiem dla faktów, więc to jest ważne. Myślę, że dla naszego dzisiejszego zgromadzenia postać Leopolda Ungera jest ważna w różnych wymiarach, bo badawczo dla profesora Habielskiego i Pomorskiego, którzy zajmują się emigracją i kulturologią, jeśli można powiedzieć, że jest taka subdyscyplina, zaś dla profesora Pomiana to także przyjaciel. Profesor mieszkał i kierował Muzeum Europy w Brukseli, skąd Brukselczyk nadawał i do Radia Wolna Europa, i pisywał do Kultury.
Zapamiętałem, nie wiem dlaczego, zapamiętuję sobie jak najbardziej absurdalne jakieś rzeczy, Bolka Ungera z rakietą tenisową pod pachą przychodzącego, żeby grać w tenisa z Marianem Turskim. Ponieważ ja nigdy nie byłem w stanie zrozumieć ludzi, którzy spędzają czas odbijając piłkę na siatkę i potrafią tak godzinami za to, przecież to akurat potwornie nudne. Więc ja patrzyłem na to takim pewnym zdziwieniem, ale no dobrze, takim się podoba, niech im to będzie.
Tom Widziane z Brukseli to jest dwudziesty siódmy tom serii, która w całości od tego tomu jest wydawana w naszym uniwersyteckim wydawnictwie. Poprzednio ukazywały się między innymi antologie tekstów, ale także pełne opowiadania czy wybory listów, które były ważne dla konstytuowania pamięci o kulturze. No, ten tom jest szczególny choćby z tego powodu, że ukazuje się w dziesiątą rocznicę śmierci Leopolda Ungera i w stulecie jego urodzin, a także ze względu na ten symboliczny wymiar patronatu Leopolda Ungera i dla stypendium, które już po raz dziesiąty w tym roku rozpisujemy, i dla w ogóle kształtowania się Ośrodka Badania Mediów w Lublinie.